Szczęść Boże, moi drodzy. Dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałem żadnego materiału filmowego. W zasadzie urodził mi się drugi syn. Z żoną mamy czas takiej intensywnej zarówno pracy i pracy w domu, jak i poza domem, czy w pracy zawodowej, czy też prowadzę w tym momencie łowisko. Ale brakuje mi nakręcania filmów, niebawem się wybieramy na urlop i tam ufam, że Pan Bóg da możliwość, żeby podzielić się wiarą z tych miejsc, gdzie będziemy. Aby podzielić się z tym, że wierzymy w Jezusa, a to, że dzisiaj, że już mimo to, że zawiesiłem ten, w zasadzie, że się nawet jak czego nie nagrywałem, to że tyle jest subskrybentów, że nawet nie wiedziałem, że <laughs> moja podróż do Włoch, nakręcenie tych filmów przyczyni się do tego, że ilość osób, które oglądają te materiały, znacznie wzrosła. Co mnie cieszy, widzę, że Pan Bóg pokazuje, że praca ma sens. A podzielę się dzisiaj z psalmem. Myślę, że każdy, który jest w okresie wakacyjnym, powinien tego doświadczyć, czyli móc odpocząć. Psalm 23. Bóg jest pasterzem i gościnnym gospodarzem. Pan jest moim pasterzem, nie braknie niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wodę, gdzie mogę odpocząć. Przywraca mi życie. Prowadzi mnie po właściwych ścieżkach. Przez wygląd na swoje imię, chociażbym chodził ciemną doliną zła się nie ulęknę. Bo Ty jesteś ze mną, Twój kij, Twoja laska dodaje mi otuchy. Cudem mnie zastawiasz wobec mych przeciwników, namaszczasz mi głowę olejkiem, jest przeobfity. Tak dobroć i łaska pójdą w ślad za mną wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim na długie dni. Jak mówiłem, urodził się mój syn. Urodził się 23 lutego. Moja małżonka urodziła naturalnie, a potem trafiła prawie na półtora dnia, w zasadzie 2 dni na OJOM. Był to czas trudny dla mojej rodziny, ale Pan Bóg wyprowadził mnie z tej ciemnej doliny, moją rodzinę. Dzisiaj żona już prawie doszła do siebie, dochodzi jeszcze. Syn rośnie na nasze pociechę, tak samo jak i nasz starszy syn. I tu mogę powiedzieć wdzięczny Panu Bogu, że się nami opiekuje. Bo miałem takie doświadczenie, że jak moja żona była na tym ojomie i wróciłem z tego szpitala od niej, spotkałem taką moją znajomą, którą znam ze pierwszej wspólnoty katolickiej, do której należałem. A kilka tygodni, może kilka miesięcy wcześniej dowiedziałem się, że jest zmarł jej mąż.
I nie widziałem tej dziewczyny przez dłuższy okres czasu. A wtedy Pan Bóg dał mi ją spotkać. Ja sobie tak uzmysłowiłem, że jak Pan Bóg dał i zachował życie mojej żony, mimo to, że mogła zejść. I że tak naprawdę, gdyby nie jego działanie, modlitwa wielu osób, to pewnie dzisiaj bym był wdowcem z dwójką małych dzieci. I świat w jakiś sposób by się mocno dla mnie zawalił, był bardzo, bardzo, bardzo trudny. A tak Pan Bóg daje możliwość mi i mojej żonie odpoczynku, wyjechania na urlop. Będziemy myślę, że w fajnych miejscach i tam na pewno nakręcę kilka takich filmów i podzielę się wiarą i takimi swoimi przemyśleniami nad tym, w jakim miejscu jest wiara w Boga w moim sercu, w sercu mojej żony, ale też innych ludzi i w tym, co się dzieje w Kościele. Życzę Wam odpoczynku, tego, abyście odpoczęli, abyście się zatrzymali, aby Pan Bóg Was poprowadził w miejsce, gdzie będziecie mogli odpocząć na zielonych pastwiskach, gdzie będziecie mogli położyć głowę swoją na trawie, gdzie będziecie mogli zobaczyć zapach kwiatów, bo przecież to nasz dobry Bóg uczynił i stworzył dla nas, abyśmy Go uwielbili, abyśmy byli wdzięczni za to, co mamy. Ja tutaj chcę przy Was i z Wami uwielbić Jezusa za to, że oddał życie na krzyżu, Ducha Świętego, że nas umacnia, że nas odnawia i Ojca, który obdarowuje nas wszystkim tym, co nam jest potrzebne na dzień, aby każdy dzień, abyśmy byli zanurzeni w tej Bożym miłosierdziu, abyśmy byli ufni w Bożą opatrzność, że Bóg jest z nami w dobrych chwilach, a i w tych trudnych. Abyśmy zawsze byli przy Nim przez naszą modlitwę i otwieranie się na Niego w naszym życiu. Was Bóg otwiera na siebie, bo On pierwszy nas szuka, pierwszy się nad nami pochyla, aby nas przytulić do swojego ojcowskiego serca. Zostańcie z Bogiem.